Powiem Wam, że trochę tak szkoda mi, że to nie wyszło, że Marianna rozstała się z Piotrem Korczarowskim, bo ja jej widziałam jako rodzinę, nie? Takie miałam, takie miałam po prostu, no te temperamenty są, no, jest to trudny układ, tak? Trudny, trudna relacja, dlatego że tak jak mówię, ja przez to przeszłam, wiem, o co chodzi, nie? Że po prostu mm, te dwa temperamenty, te dwa charaktery, skorpion i byk, <clears throat> to, no to jest ta chemia, tylko chemia, żeby związek się udał, to za mało. No, to za mało. Żeby związek się udał, to za mało. Yy, moim zdaniem, to znaczy ja, ja nie chcę oceniać yy, tej relacji, dlatego że ja nie znam całej historii. Nie chcę twierdzić, że to Marianny wina, to jego wina. Nie chcę dać się wkręcić w ten medialny, tą narrację, tak? No widzę jakąś niedojrzałość u Piotra. Widzę niedojrzałość. No ja też takie błędy popełniałam, tak? Naiwnie myślałam, że to się tak da szybko zrobić, nie? Stworzyć związek. Niestety nie, no nie da się i tak jak mówię, sama, samo pragnienie kogoś nie sprawi, że, no, że będziesz się z nim dogadywać, że to się wszystko szybko zrealizuje. Na pewno, <clears throat> na pewno ważne jest, żeby mieć dużo wspólnego, tak, żeby tego kogoś lubić, żeby mieć po prostu, żeby ta osoba była twoją bratnią duszą. I nie, no nie każdy, nie każdy się nadaje do takiej relacji, tak? I trzeba to zrozumieć. Natomiast trzeba też zrozumieć, że właśnie nam ta miłość, ona no, rządzi się swoimi prawami. To znaczy, że <clears throat> relacje romantyczne między mężczyzną a kobietą wymagają prowadzenia takiego bardzo mądrego. Tak. O czym świadczy niedojrzałość no, w przypadku Piotra? Znaczy błędem jest wprowadzanie się do kobiety, kiedy się jej dobrze nie poznało, I współżycie, nie? Czyli życie z nią jak w małżeństwie, ale jakby ta kobieta nie ma żadnej gwarancji, tak, że ten związek się uda, że to wyjdzie i tak dalej. Jakby, jakby nie ma tego poznawania się, tylko od razu jest przeskoczenie do etapu małżeństwa, czyli żyjemy już tak, jakbyśmy byli małżeństwem, a nie jesteśmy. I to jest jedno wielkie oszustwo. I ja to zrozumiałam, że nie można żyć w takim zakłamaniu, że oczywiście możemy sobie się tak pobawić, ale to wcale nie, nie wyjdzie, nie? Że tutaj potrzeba odpowiedzialności, decyzji. Mężczyzna musi umieć panować nad sobą, musi post- umieć postawić sobie granice. Być może on się teraz dopiero tego uczy, tak? Czyli, że może on jakieś ma wartości, ale jakby nie potrafi sobie e, po- powiedzieć nie. E, tylko idzie w coś, nie? E, I ja też taka byłam, tak, że nie stawiałam tej granicy, e, bo jeżeli to nie znaczy, jeżeli mówisz komuś nie, to nie znaczy od razu, że może, że, że go nie kochasz, że nie chcesz z nim być. Możesz, możesz kochać nadal tego człowieka, ale musisz mu powiedzieć nie. To jest moja granica. No i, i po prostu albo, albo mnie takiego zaakceptujesz i, i jakoś spróbujemy to razem budować, albo no wiadomo, że to, że muszą dwie osoby tego chcieć, nie? Ale mm, stawienie granicy, mówienie nie, nie oznacza końca związku. To zależy, tak? To zależy od ludzi. Myślę, że Marianna po prostu wyczuła, wyczuła to, że, no, że Piotr nie do końca jest taki zdecydowany, że jeszcze nie ma tej takiej <clears throat> odpowiedzialności, takiego mm, właśnie zdecydowania w tych kwestiach, tak? Tylko jest chaotyczny w tym wszystkim i być może ona to wyczuła, że on nie wie, czego chce i po prostu dlatego zrobiła to cięcie, prawda? Jeżeli naprawdę kochasz danego mężczyznę, nie? Takim, taką szczerą, czystą miłością, bez, bez jakiegoś podtekstu, podtekstu seksualnego. Jeżeli zależy ci na kimś, to się módl o niego, tak? Czyli możesz z nim nie być, ale możesz spróbować się za niego modlić. Wiesz, że to jest dobry człowiek, ale trochę się pogubił. No to właśnie dobry, to jest dobry kierunek, tak? Modlić się za niego, a potem no Może być tak, że będziecie razem, a może być tak, że, że nie, prawda? Ale oddaj to Bogu. Jak nie on, no to będzie ktoś inny, lepszy, prawda? No na pewno na oczekiwania Marianny są takie, że ona chce takiego zdecydowanego faceta, który chce z nią być, tak? A wygląda na to, że Piotr jest niezdecydowany, nie wie, czego chce do końca, bo władował się w coś, co nie jest jakby, co nie jest dla niego, prawda? No i teraz się wycofał. Ale myślę, że ani ona nie jest złym człowiekiem, ani on, tylko po prostu no albo charakterami właśnie nie pasują do siebie, bo jednak te dwa charaktery, tak jak mówię, to są osoby bardzo niezależne i bardzo uparte. E, kobieta skorpion jest, jest, mm, jest to typ liderki i musi facet chcieć takiej kobiety, która, która jest taką liderką. Ona jest według mnie, ona ma taki charakter. I wyobraźcie sobie, że trafiacie właśnie na faceta, który ma to samo. Chce być liderem, chce rządzić, jest uparty, <clears throat> a byki są, faceci i byki są tacy, że oni nie dadzą sobie nic powiedzieć, nie chcą przyznać się do błędu, nie? A jednak no, facet musi mieć tą pokorę, musi mieć taką refleksję nad sobą, że może jakiś błąd popełniłem, że coś nie tak, nie? Musi być ta refleksja u nich. I, yy, i po prostu wiecie, ja uważam, że oni na pewno źle to budowali, bo nie powinni byli zamieszkać ze sobą, tylko spokojnie się poznawać, rozmawiać, spotykać, a nie ładować się do mieszkania, gdzie jest córka, która już tyle przeszła. Przy, znowu przyzwyczaja się do kolejnego faceta. Ten facet odchodzi. Nie można robić dziecku takiego mm, prania mózgu, takiego y, mieszać jej w głowie, nie? Nie, ja nie twierdzę, że im by się nie udało, nie? Bo może by jakoś się udało, ale musieliby jakoś to sobie wszystko ułożyć. Więc bardzo ważne są te etapy. Nie można niczego w związku przyspieszać. Musi być bardzo to raz, re, relacja musi być tak racjonalnie prowadzona. Mężczyzna musi być odpowiedzialny, musi prowadzić. No ale żeby kobieta chciała, żeby mężczyzna ją prowadził, no on musi pokazać, że jest facetem. Widocznie on nie jest dla niej facetem w tym momencie. Em, takim właśnie, gdzie wie, czego chce, jakby, że on jest trochę taki właśnie labilny w tych swoich em, postanowieniach. Kobieta lubi, jak facet wie, czego chce i, i ma obrany kierunek, ma obrany cel i ona widzi, no to ten, ten facet jest sensowny, nie? Jest odpowiedzialny, jest ten. I tym bardziej kobieta, która była w związku małżeńskim, no to ona już nie chce, nie chce powtórki z rozrywki, tak? Nie chce takiej sytuacji. Podejrzewam, że ona po prostu to czuła, że, on, że to do niczego nie prowadzi, taka, taki układ. Czuła, że on nie wie, czego chce, mi się wydaje. No.